Dzień dobry, dobry wieczór. Trafiło do nas Seicento na czarnych blachach. Nie pokazuję numeru, to mi musicie wierzyć. Ale te blachy, nie wiem ile mają lat, ale wyglądają jak nowe. Normalnie <laughs> szok ze stresem. Tak wygląda od dołu. Grzesiu, to też jest dla ciebie, podeślę ci ten film. Tak wygląda to Seicento od dołu. Tak wygląda po całości. No szok ze stresem. I ładne opony. I felgi jakieś, kurde, też widzę, że... No kurde, <laughs> naprawdę ładne auto. Co my tu będziemy robili? Pękła sprężyna z prawej strony. Takie ups się stało. Klient był przy badaniu technicznym i na badaniu technicznym nic mu nie pokazał. A tu ta sprężynka po prostu stąd pękła. Będziemy w nim jeszcze wymieniali poduszkę skrzyni biegów, bo tu się trochę rozwarstwiła. I będziemy w nim jeszcze uszczelniali półosie, ale to włączę światło. Uszczelniali półosie. Troszkę tu się tak poci. Ale kurde, wydaje mi się, że to auto robimy na perełeczkę, bo tak wygląda, no, naprawdę wygląda. O, tu od dołu wygląda jak nowe. Od góry zobaczcie sobie na silnik. Też kurde, wszystko ładne, czyste. 90 tysięcy nalotu. Nie jest do sprzedania. Klient kocha to auto i chce je naprawiać. Dobra, kopaczka już sobie zdjąłem, bo jest, <laughs> oczywiście jest w oryginale. Ściągamy koła. Co to było? Nic. Ściągamy koła, wyjmujemy amorki, odkręcimy sobie od razu śruby od półosi, żeby to nam jakoś ładnie wyszło. No i działamy. Właśnie zacząłem odkręcać koło, ale zanim ściągniemy sobie koło, odkręcimy te śruby od piasty, od przegubu. Zaczyna się z tamtej strony, o to już wyłączę światło. Z tamtej strony wykręciły się śruby, to oczywiście oczyszczony gwint, popsikany jakimś tam penetratorem. No i tu się objechała śruba.
Łeb. No i stanęła i się nie wykręci. <laughs> Dlatego też będziemy stosowali środki doraźne, rzemieślnicze. To działamy. Dwie śruby na klucz 19, a od góry tam jest trochę na klucz 13, żeby wyjąć kolumnę MacPhersona. Tutaj jest bodajże klucz 32, on jest taki, ta nakrętka jest taka zawijana. Ja sobie ją kupiłem nową, bo tak wygląda po odkręceniu. Spuszczamy olej i wyjmujemy półośki. Po tej stronie jeszcze jest na klucz 10, żeby komputer popuścił, ale to tam kto tam robił to, bo będzie robił, to się to zauważy. Korek spustu oleju od skrzyni biegów w Seicento ma magnes. No i po jego stanie możemy określić, co tam się po prostu z nim dzieje. Jak widać, jakieś drobne przemielenia są przy 90 tysiącach. Nie jest łatwo go wyczyścić. Ja to zrobiłem magnesem neodymowym. Do korka spustu oleju imbus 12. Taką opaskę zdejmujemy tutaj stąd. Szarpnąć i wychodzi. Od góry mamy pierścień Segera i ten przegub, który ramienny, nie jest taki sam z lewej i z prawej strony. Tutaj z góry i z dołu. Z dołu ma podtoczenie. Trzeba uważać, żeby podtoczeniem wkładać w tamtą stronę. Tą osłonę normalnie się tu podważa jakoś śrubokrętem i to złazi. Oczywiście będziemy musieli też opaskę zdjąć. Do tego krzyżaczka przegubu no potrzebowałem użyć troszeczkę młotka, ale zszedł. <laughs> Oczywiście po zdjęciu Segera. A teraz w całości to ściągam na prasie. Wcześniej trzeba sobie tam zaznaczyć, w jakim położeniu było to łożysko, uszczelniacz, jak zwał, tak zwał. Z tego względu, że no gdzieś tyle jest różnicy. Lepiej sobie zaznaczyć i zaprasować w tym samym miejscu. No młotkiem byśmy nie wybili. Porównując to To jest stare widać. To jest nowe tak konstrukcyjnie jakby inaczej. No ale wymiary się zgadzają. Ja to montuję. Taką podkładkę sobie tu dopasowałem sobie i przez nią sobie tu wprasuję. Nie znaczyć, nie znaczyć. Jest też nasz znak tutaj, ale to było do gumy. Czy o grubość gumy. No wiadomo, że ma dotąd dojść, nie? Popsikam sobie to jeszcze WD-40, może nie wiem, żeby to łatwiej poszło. No i wprasuję to jakoś. A co mamy w środku? To też jest dobre, to jest drugi już. Jakoś go tu otworzymy. Smar. Smaru nie używamy. Guma. Manszeta. Uszczelniacz. Z łożyskiem. No i kurde, powinny być <laughs> dwie opaski, a jest taka jedna, jak ją się w ogóle zapina. Jak ją się w ogóle zapina. Tu jeszcze coś jest. No nie wiem, z tego chyba nie skorzystamy. No ale jak nam tutaj już tak wygląda, jest dostęp, to wymienimy sobie od razu tą poduszkę. Stojaczek sobie przygotowałem. Tutaj zobaczcie na spawy. To jest spaw, właśnie jednego takiego elementu nie ma. Tak pospawał. Więc nie ufajmy tym chińskim spawom. No poduszka. Poduszka. Poduszka się rozleciała podczas demontażu. To musiałem wyciąć, żeby wykręcić. No i na samym końcu musiałem rozciąć, bo śruba trzymała ostro. Nie chciałem jej urwać. Ale nie ma tajemnic. 17, 13, 13. Podeprzeć czymś, podtrzymać. Tyle no. Dobra, myślę, że teraz, wiem, że tak skakam, ale teraz byśmy sobie amorki może przełożyli. Sprężyny, a nie amorki. Tak to wygląda, jak zawrasowuję. To już druga półośka. Nie wiem, dzisiaj chyba sobie jeszcze sprężyny przełożę. Z drugiej strony, z prawej.
Mamy już kolejny dzień. Aktualizujemy Seicento. Tą śrubę obciąłem. Jest gdzieś tam w częściach. Jest dana nowa, też gwint drobnozwojowy, więc nie ma źle. Jak widać, lewa strona już złożona. Te śruby dokręcone. Od góry mocowanie na MacPhersona dokręcone. Tu ta gumka, nie wiem co tam jeszcze po drodze było. Tą śrubę dokręcimy sobie później, jak auto stanie na kołach. I dopiero wtedy ją zabijemy. To tyle z tej strony. Z lewej, z prawa strona. Wymieniłem już uszczelniacz z tym łożyskiem. Oczywiście na prasie też zaprasowane. Tam będzie chyba wcześniej film jakoś, jak to robiłem. Jak półośka była na prasie. No tu mamy inaczej, nie mamy na tą opaskę, tylko tutaj mamy na taką blachę. Na trzy śrubki na klucz 10. No i co tu jeszcze? No i tutaj była ta pęknięta sprężyna. I sprężynę mamy kupioną nową. Dokręcam to wczoraj. I takie coś się zrobiło z gwintu. Myślę, że jest przyciągnięte. Jak zanim rozebrałem, kurde, mogłem nagrać. Zanim rozebrałem, ta nakrętka była wyżej nakręcona. Tak jakby chyba nakręcona była i puściło. A po lewej stronie nakrętka zakręcona była troszeczkę dalej, o dwa zwoje gdzieś mniej więcej. No i odkręcam. No i takie chocki klocki. I teraz tak, amortyzator mamy SLR. Cokolwiek to znaczy, nie znam takiej firmy. Może jest. Jest na pewno. Może rzadko, rzadko tej firmy po prostu coś montowałem. No nic, no musieliśmy dobrać amortyzator. Amortyzator tak samo jak sprężyny wymienia się parami, ale to jest Seicento. Ono jest jako trzeci samochód. Powiedziałem, żeby dobrał coś takiego samego. Takiego samego, żeby mi dobrał. Dobrał mi i będziemy to montowali. Korek nalewania oleju jest w tym miejscu. Jak zacznie się przelewać, tak jak widać, to zakręcamy. To jest to korek wlewowy oraz korek poziomu oleju. Zakręcamy. Mam taką sztycę do wlewania oleju. Dokładnie tą. No ale niestety Jest to tutaj pod takim kątem, że <laughs> tym też się da nalać z apteki. Setka największa jaka może być. Dobra. Zakręcamy korek. Imbus też 12. I opuszczamy na dół. Do skrzyni w Seicento 900 wchodzi 2,4 litra oleju, czyli jak ktoś chce wymieniać, to trzeba byłoby sobie kupić 3 litry. Mi weszło 2,3 litra dokładnie. Czyli tam setka została gdzieś w jakichś zakamarach. Do wymiany w ogóle takich rzeczy najlepiej kartonik sobie podłożyć, jakąś szmatę. Wtedy mamy czysto i sucho. Ta strona wygląda ładniej. Nowy amorek, nowa sprężyna. Tak się, <laughs> z tej strony się bardziej świeci. Nowe tarcze, bo to widać, że zmienił, nie ma w ogóle rantu, ani troszkę. Tu widzę, że ktoś smarem miedziowanym troszeczkę paćnął. Nowe klocki. Nowe, nowe, nowe. <laughs> Tu jest dużo rzeczy po prostu nowych. No dobra, auto na ziemię. Zakładamy koła. Jak stanie na kołach, dokręcamy tą śrubę, klucz 32. Dużym ramieniem jakimś tam spora siła tutaj wchodzi. I zabić trzeba zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Nie wiem, z jednej strony chyba też by wystarczyło zabicie. Ja używam do tego dwóch młotków. Jednego przystawiam, drugiego w niego stuknę parę razy. Jest. Dobra. Płyny. Oleju jest za dużo, o jakieś setkę. Może nawet dwie. Za dużo jest płynu hamulcowego. Chłodzącego nie było. Dolałem na maksa. Na sam koniec zakładamy kołpaki. Nie wiem, czy wiecie, ale to są kołpaki. Koła dokręcone. No i tak w zasadzie, jak jest taki ładny, to to byśmy może poprawili lekko. Najpierw to podprostujemy. Chyba normalnie, na żywioł kombinerkami. Kurczę, jakieś kolory mu tu wychodzą. Poprostowałem tak. No myślę, że odtłuszczę. Nie chce mi się szukać. Nie chce mi się szukać jakiegoś, nie wiem. Nie chce mi się szukać czegoś do odtłuszczania. Odtłuścimy sobie zmywaczem do hamulców. I mam coś takiego. Medium salt, czy medium to jakiś średni. Solid. Nie wiem, co to jest, ale czarne. Ważne, żeby było czarne, to jest do konserwacji podwozi. Tym zababramy.
Proszę, <laughs> wygląda jak oryginał. Mamy to. <laughs> Auto przyjechało do mnie na stuki po wymianie kół. To jest ta przyczyna. Odważnik. I teraz o co ono bije? Wydaje mi się, że o ten element tutaj. Bo nic tu innego więcej obitego nie widzę. Przełożymy koło z tyłu na przód. Może tam jest mniejszy odważnik. Zobaczymy, czy to powróci. <laughs> Kurde, no tutaj też ładnie. Tutaj też normalnie, uwierzcie mi, wszystko nowe. Jeżeli chodzi o... No ten odważnik jest za duży. I on tutaj bije. Ten też jest duży z tylnego koła. No to myślę, że będziemy musieli po prostu... No <laughs> co byście zrobili na moim miejscu, no. Co byście zrobili na moim miejscu? Kurde. Mam go przyszlifować troszkę i nikomu nie powiedzieć. No tak chyba trzeba będzie zrobić, no. To tyle z projektu Seicento na czarnych blachach. W bardzo ładnym stanie. Igiełeczka, perełeczka. Youngtimer, jak zwał, tak zwał. <laughs> Zachęcam do subskrybowania kanału. Link do kalkulatora mubi.pl aktywny pod filmem. Cashback tam 150 zł. Tyle. Siemanra, pozdro.